Ukraińców przyjechało, obtoczyli ten cały Jasiniec w koło i zaczęli mordować. No i słyszałam, jak ten Ukrainiec, który nas zobaczył za tą stodołą, to do tych, którzy byli na podwórzu, to tylko krzyknął: peryny ciepłe jeszcze w tego, one są tu. I ten drugi Ukrainiec, który na podwórzu był, powiedział: dawaj ich na podwórze, na podwórze. Broni nie mieli jako takiej, no, jakieś karabiny czy coś, tylko widły, siekiery, w ogóle jakieś takie pały, kosy na sztorc ustawione, to, bo oni tym właśnie mordowali Polaków. I jak już na te grzędy wszedł ojciec z Irką i z Paulką, no i tak przystanęli i mój ojciec mówi: panowie, co ode mnie chcecie, co złego zrobiłem, czego? A on powiedział, że a tylko za to, że lach, bo wsich lachów wybiem do nogi, bo tut Ukraina. Ten Ukrainiec z podwórza coś do niego pytał, coś krzyknął i on po prostu odwrócił się tak i coś jemu odpowiadał. W tym czasie, jak on głowę odwrócił w stronę podwórza, to ja w tył krok i położyłam się za tym płotkiem w tym chwaście. O, i w ten sposób ocalałam. Do dziś słyszę ten jęk, pisk tych moich sióstr mordowanych. Nie wiem, czy ich tam kłuli, czy ich nie wiem, co robili, bo piszczały w niebogłosy to. Później stękanie takie głuche, to już się domyśliłam, że to ojca mordują. Ten sam Ukrainiec, bo tylko jeden był z karabinem, ten sam, który nas znalazł w stodole, niech pan sobie wyobrazi, przyszedł do tego ogrodu warzywnego i tuż za tym niziutkim płotkiem przede mną, jakieś 3 metry ode mnie, spuścił portki, usiadł załatwić się. Położył karabin, no i żeby tyłem do mnie usiadł, a to twarzą do mnie. To ja już tylko głowę przytuliłam do ziemi i tylko czekałam, kiedy strzeli, bo myślę sobie, to niemożliwe, żeby mnie nie dojrzał. Ale nie dojrzał. Wiedziałam, żeby ocalić życie, to trzeba uciekać do Niemców, do wsi Zaturzec. A to było 20 kilometrów od Jasińca. To ja do tych Zaturzec szłam 2 czy 3 dni.
W nocy tylko szłam, więcej się czołgałam tam gdzieś po drodze, jakąś rzepę w polu znalazłam, to gryzłam. W dzień siedziałam w półkopku między snopami, bo bałam się, żeby nie trafić na Ukraińców, bo już tam sąsiednie wsie, takie jak Rudnia, Żurawiec, już były puste, bo tam już Polaków wybili. Dopiero u ciotki jakby mi się oczy otworzyły, że ja już tylko zostałam sama. Dopiero tam zaczęłam płakać, rozpaczać, tak że się rozchorowałam. Także tam kilka dni nawet leżałam chora. I proszę sobie wyobrazić, u mojej ciotki stołował się dowódca jednego z oddziałów partyzanckich. Nazywał się Piotruś Mały, ten dowódca oddziału. Nachylił się nade mną i mówi: dziewczynko, to będziesz z nami w lesie najlepiej i będziesz najbezpieczniejsza z nami. No i tak już zostałam. Później felczer, Żyd z Włodzimierza, prowadził taki kurs sanitarny w tym oddziale. Więc skończyłam ten kurs sanitarny. Po pewnym czasie stanęłam do przysięgi.